Asystent cięcia. Moduł do programu do optymalizacji cięcia Optimik. Dzisiaj pokażę Państwu, co to jest ten asystent cięcia, z jakich elementów składowych się składa i dlaczego powinni Państwo go zakupić i z niego korzystać. Asystent cięcia jest to moduł, w którym możemy w profesjonalny sposób zarządzać cięciem nie z papieru, tylko dzięki komputerowi. Możemy także etykietować elementy, z czego ten system się składa. Jak widzimy, jesteśmy w zakładzie produkcyjnym. Potrzebna jest na pewno piła formatowa do takiego systemu. Potrzebny jest system dotykowy, którym będziemy obsługiwać samo oprogramowanie. Potrzebna jest drukarka, jeżeli chcemy drukować etykiety. Jest to bardzo potrzebna opcja. Oczywiście musimy mieć jakiś wysięgnik, na którym cały nasz system jest zamontowany. Jak wygląda teraz praca z asystentem? Przychodzi pilarz rano do pracy i odpala komputer, odpala asystenta, uruchamia aplikację. Po odpaleniu aplikacji, w aplikacji dokładnie widzi, jakie zadania produkcyjne, czyli pakiety produkcyjne, ma do wykonania. Mamy do pocięcia jeden pakiet produkcyjny składający się z 5 płyt do pocięcia. Widzimy też stopień pocięcia wszystkich płyt. Oznacza to, że na przykład poprzedniego dnia poprzednia zmiana czy poprzedni pracownik nie skończył pracy i możemy zacząć od cięcia tej pracy. Ja będę chciał zacząć od początku planu dnia i potnę sobie beżowy materiał. Odpala mi się duże okno, w którym już widzę, co mam do pocięcia, ile formatek. Zaznaczam sobie, że chciałbym ciąć na pasy i wybrać kolejność cięcia pasów. No i zaczynamy proces cięcia. Naciskamy piłę z dolarem. Naciskamy piłę z dolarem. W tym momencie został odcięty jeden pas, odstawiamy go. Odcięty został drugi pas, odstawiamy go i pasy mamy pocięte. Bierzemy pierwszy pas i będziemy już odcinać na poszczególne elementy. Oznaczam, że mój element został wycięty. To, co w tej chwili się dzieje, jest drukowana etykieta na element, który przed sekundą wyciąłem. I taką etykietę, biorę taki element i naklejam moją etykietę. Na takiej etykiecie znajdują się wszystkie potrzebne informacje. Przede wszystkim znajduje się informacja z wymiarem elementu. Tu mamy informację, że należy okleić 4 krawędzie dookoła PCV-ką dwójką na następnej maszynie, czyli oklejniarce. Mamy także informację o numerze zlecenia, nazwie zlecenia, nazwie produktu, nazwie elementu i bardzo ważny kolejny element dla procesu produkcyjnego, nazwę programu dla maszyny wiercącej w postaci nazwy i w postaci kodu kreskowego. I to będzie użyte w dalszym procesie produkcji, więc wszystkie potrzebne informacje w nowoczesnym zakładzie my mamy na naszej etykiecie, dlatego Stosowanie etykiet jest istotnym elementem całego systemu. Tniemy dalej nasze elementy. Wycinam kolejny element. Element zaczyna być oznaczony poza etykietą, zaczyna być oznaczony na szaro. Oczywiście etykietę naklejamy na wyciętą formatkę. Na szaro zaznaczone są elementy, które zostały już wycięte. Bardzo istotną informacją, którą możemy zrobić, w tym momencie mój element uległ uszkodzeniu, mogę zaznaczyć uszkodzenie i zaznaczyć ten element jako uszkodzony. On mi się specjalnie przekreśli tutaj w asystencie, natomiast biuro dostanie informację, że mamy uszkodzony element i należy w tym procesie następnie poprawić ten element. Jest to bardzo istotna informacja w procesie produkcyjnym, dlatego że możemy potem wykorzystać odpad lub wiemy, że taki element jest uszkodzony i nie wpuścimy go w dalszy proces produkcyjny i co najważniejsze, biuro o tym wie. Oczywiście tniemy do końca cały rozkrój. Tu możemy zastosować także jedną funkcję zaznaczania wycięcia całego rozkroju. To jest funkcja bardzo przydatna dla większych firm, które posiadają piły panelowe i chciałyby asystentem cięcia tylko meldować produkcję, czyli nie tną z asystenta, bo tnie oczywiście piła panelowa i jej oprogramowanie, ale chciałaby tylko zameldować tę produkcję, więc możemy użyć asystenta do meldowania produkcji, jakim ona jest stanie, czy wszystko jest wycięte poprawnie, czy trzeba oznaczyć elementy uszkodzone. I w ten sposób tniemy kolejny rozkrój, kolejny rozkrój i widzimy postęp pracy na ekranie. Jak widzimy, już moje zlecenie produkcyjne zostało usunięte. Teraz mogę zastosować tak samo meldowanie całego wycięcia, całego zlecenia. Zameldowałem i teraz jeżeli wytnę po raz ostatni mój ostatni element, moje zlecenie już jest usunięte i pakiet produkcyjny jest cały wycięty. W ten sposób pilarz będzie pracował każdego dnia, czyli w sposób wydajny, efektywny. Nie będzie miał kartek na produkcji, będzie pracował z elementem dotykowym, z drukarką. Dzięki etykietom dla całego procesu produkcyjnego mamy wszystkie informacje i teraz z tą informacją, z tą moją formatką możemy przejść na następny etap produkcyjny, jakim jest okeiniarka. Dlaczego warto kupić asystenta cięcia? Właśnie dlatego, że w małym zakładzie produkcyjnym, gdzie mamy pilarkę, możemy zrobić nowoczesne stanowisko produkcyjne, dzięki któremu biuro ma informację, co się dzieje na produkcji. My mamy w czysty, jasny, szybki i przejrzysty sposób podane informacje, jak mamy ciąć nasze zlecenia, który element ciąć najpierw. Mamy informację w postaci etykiety, co będzie się działo w dalszym procesie produkcyjnym. I każdy mały zakład może być cyfrowym zakładem produkcyjnym. Dzięki modułowi Asystent Cięcia i zainwestowaniu troszkę w infrastrukturę. Monitor dotykowy, drukarka.
etykiety. I mamy kompletny system gotowy. Tu i teraz.